Pasty RAW polecane są przede wszystkim jako terapie wspomagające przy ciężkich sytuacjach chorobowych. Pasty Cannabis Originals Raw to mocniejsze niż w przypadku ekstraktów stężenie CBD w formie naturalnej, ekologicznej i surowej pasty o działaniu bardzo silnie terapeutycznym. Pasty RAW polecane są przede wszystkim jako terapie wspomagające przy ciężkich sytuacjach chorobowych, takich jak nowotwory, choroby autoimmunologiczne, takie jak toczeń czy też RZS. Bardzo dobrze jest je też stosować w chorobach układu nerwowego, czy też zaburzeniach neurodegeneracyjnych, takich jak choroba Parkinsona czy Alzheimer. Pasty RAW działają bardzo silnie regenerująco, przeciwbólowo oraz wpływają na głęboki, regenerujący sen. W naszym sklepie możecie dostać pasty w trzech stężeniach: 15, 30 oraz 50%. Ze względu na wysoką koncentrację prozdrowotnych składników, pasty są właśnie w formie takiej bardziej skondensowanej. Z tego względu ich aplikacja jest troszeczkę inna. Mówi się, że 1 mm pasty wyciśnięty odpowiada jednej kropli. Wszystkie nasze ekstrakty, jak również pasty, mogą być z powodzeniem stosowane w formie czopków dla osób przede wszystkim obłożnie chorych czy też dzieci. Jeżeli nasze produkty z serii RAW bardziej Was zainteresowały, chcielibyście uzyskać dodatkowe informacje, to zapraszam Was do kontaktu z naszą infolinią. Chętnie odpowiemy na wszystkie pytania.